Widzowie, Minecraft, ale mogę zmienić się w jakiego chcę moba. Tylko muszę go najpierw znaleźć i kliknąć go pałeczką, którą mam teraz w ręce. Muszę go kliknąć tą pałeczką, prawym przyciskiem myszy i wtedy go się zamieniam. Każdy prawie mob, prawie każdy mówię, ma magiczne właściwości. A to jest właśnie to, czego jeszcze nie było na moim kanale. Ta pałeczka robi tak, że zmieniasz się w moba, a ta pałeczka robi tak, że zmieniasz się w normalnego człowieka. A więc możemy iść. Dobra, zamieńmy się może na początek w krowę, tak luźno. Tak luźno zamieńmy się w krowę najpierw. I 3, 2, 1. <laughs> Co jest? To działa, to działa. Co jest? Tylko, co, jak skaczę. Dobra, to coś jest głupie. To jest coś tak głupie to jest. Ta krowa nie ma chyba właściwości żadnych magicznych. Slow-mo na przykład. Mam w ogóle tylko 5 serduszek, nie? Mogę bić kurczaka jako krowa. Krowa je kurczaka. Ej, co jest w ogóle? Nie dostałem tego zatrucia. Krowa bije krowę, walka krów. No nie, to jest tak głupie. To jest tak głupie. To jest tak po prostu głupie. Krowa jest kanibalem. Je własnego siebie. Widzowie, zostawcie suba i lajka, bo to może wyzdrowieje, bo jestem chory ogólnie. I no. Ale to jest tak śmieszne, że nie mogę się powstrzymać. Dobra, wróćmy może do normalnego ciała. Elo. Dobra, zmieńmy się w konia. Let's go! Let's go! Tu jakiś cave jest. Najwyżej się zrespimy na kreatywie jakiegoś moba i w ogóle. I uwaga, zmieńmy się. A nie, to jest osioł. Ej, jestem osłem, mam skrzynki w ogóle na sobie. Co jest? Koleczat. Ile mam serc w ogóle? <coughs> Ej, koniem też mogę być, tylko białym. Nie zmieniam się w konkretnego, tylko w białego takiego widzę. O nie! O nie! Nie! O nie!
Nie, nie, proszę, nie. Nie, no nie, najgorzej. Najgorzej. O Boże, nie wierzę. Zróbmy sobie tak, że moby mogą się spawnić, bo mogę się zmienić w moba też. W sensie, no bo mogę się zmienić w każdego moba, ale nieważne. Dajmy sobie <coughs> na normalny i już zaczną się respić tu moby. Nie, tak, jest pająk. Dobra, zmieńmy się na początek w pająka może. Albo w zombie. W zombie. To taki początek. Ej, czemu ty mnie, chłopie, bijesz? Czemu? A, ja mam ten. No nie, nie bij mnie. Ja sobie tu może zrobię tego. Spawn pointa. Może sobie tu zrobię. Na wszelki. Dobra, bitwa zombie, bitwa zombie. Pa jak go dojeżdża, pa jak go dojeżdża. Pa jak go dojeżdża zombie ten. Pa i dojechał go normalnie, no i kozak zombie, nie? Dobra, nie wyrzuciłem tą pałkę. Gdzie ona jest? Tu jest. Zamieńmy się może w szkieleta. Szkielet kontra szkielet. Kto wygra? Oczywiście, że prawdziwy szkielet, bo Iwo przegra. No tak. Tak, to się źle skończyło. O nie! Moja pałka mi wypadła. Pałka mi wypadła najgorzej. Najgorzej, idź. O, tu jest. Ła! O nie! O nie! O nie! Ja muszę chyba szybko kliknąć. Zachowaj ekwipunek! O nie! A, <laughs> przestraszyłem się kurczaka, nieważne. Szybko zachowaj ekwipunek! O nie! O nie! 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 Tak! Mam zachowaj ekwipunek. Idź, idź, idź. Dobra, jest git. Jest git! Jupi! Piw. No piw, no piw. O, dobra, wyrzuciłem. Nie mam ręki niestety, ale ważne, że jestem szkieletem, który umie parkour. Ach, w ogóle nie widać, że... <gasps> Chcę być creeperem! Nie, wywalaj! Ja chcę być creeperem! Ja chcę być creeperem! Nie! Nie! O nie! Ja chciałem się zmienić w creepera. On wybuchł. O nie, no wywalaj! O nie, zamieniłem się w szkieleta niechcący. Dobra, chyba muszę sobie ewidentnie z kreatywa jakąś wziąć broń.
I w ogóle mogę być Ender Dragonem. Tu mogę się tak zmienić, ale to zrobimy sobie później, na koniec odcinka może, żeby było ten. Wezmę sobie netherite'owy miecz, tu dam tą pałkę, co zamienię i wezmę sobie to stąd, wyrzucę. O. No i pif, pif, pif. No i mogę się bronić. Najlepsze jest to, że nie widać, że ja mam netherite'owy miecz i mogę być mega giga silnym szkieletem, nie? Patrz, który roznosi szkieleta na hita. XD. Więc fajnie mega. A pająk roznosi szkieleta tego na hita. Ale szkielet jest giga, giga czadem. <laughs> Szkielet jest giga czadem i może ich zabić. No patrzcie, nie widać, nie widać tego miecza. A ja teraz, patrzcie, patrzcie, pan montażysta tu zmontuje. Widać, że ja ten, widać, że tu trzymam. Nawet tu widać, że ja trzymam miecz. A ten, a tutaj nie widać. Tak! Moja jedyna szansa. Jestem creeperem chyba. Tak! Let's go! Let's go! Mogę buchać? Tak! Mogę buchać pod shiftem! O! Rozniosę cały świat. <laughs> Nie, ta modyfikacja jest tak głupia. Ja w to nie wierzę. Aha, on też tak głupio skacze jakoś. Dobra, ale Creeper jest gigaczadem i umie się tutaj podbudowywać niczym Dream. Niczym Dream, patrzcie. Niczym Dream. Dym, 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 dym. Co ja robię w ogóle na F5? Nie wiedziałem, że ja tak umiem. Patrzcie tu. Bum, bum. I mam cię na hita. No i bum, i bum. Nie mam cię na hita. I bum, i bum, bum. Pa, roznoszę ich moim wybuchem. Dobra, tu pisze, że zostałem zabity przez zombie, na szczęście nie przez swój wybuch, bo już myślałem, że przez swój wybuch zginąłem. To by było trochę drob. A, czemu ja nadal bucham? Dobra, ja być Dream. Dum, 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 dum. W ogóle to jest trudne na F5, a ja to robię na chillu tym creeperem. Creeper wymiata. Ej, a mogę być tym? Mogę być zombie villagerem? Ej, gościu. Jestem zombie <laughs> villagerem. Jestem zombie villagerem, który ma zombiaka na trzy hity, nie? I wszystkich! Chociaż szkieleta na hita ma. Adzia! Boże.
Nie wiesz. Ta modyfikacja jest tak głupia. Dobra, nieważne. Włączę sobie kreatywa może i zmienię się w jakiegoś moba. W sensie będę spawnował moby i zmienię się w moba. Ej, mogę się w shulkera zmienić? Ej, to brzmi w sumie jak plan. Dobra, najpierw zmienię sobie na dzień i potem teraz jeszcze zmienię sobie na bezchmurną pogodę. Bezchmurną, rozumiecie? Dobra, jestem upośledzony, nieważne. Dobra, Ender Dragona sobie zostawimy na sam koniec, więc oglądajcie do samego końca. Możemy sobie zmienić w Shulkera. Co? Jestem Shulkerem! Jak się wysuwać ta... O! Nie! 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 Świnio! Latasz! Tak! Jezu! Ja uwielbiam być shulkerem. Od dzisiaj mogę strzelać tymi kulami. Świnio, od dzisiaj latasz. Ej, bo ta świnia zginie. Nie! I co ja zrobiłem? Wioska! Let's go! Jest wioska. Ej, ciekawe, co się stanie, jak strzelę w Iron Golema tym shulkerem. Ej, Iron Golemy lecą tak w górę, jak shulker ich. Ej, ale fajnie w ogóle tak jestem jak blok się czuję taki. <coughs> Chociaż jestem blokiem XD. Nieważne. Dobra. Turururu. Jest golem, to jest golem. Nieważne, dobra. Uwaga. Leci! O nie! O nie! Geralt! Geralt! Nie! Nie! Ej, on nie zginął. Ej, tak nie może być! Giń! Ej, dobra, te shulkery tak nie strzelają tak mega szybko, ale nieważne. Dobra, Geralt. Geralt, od dzisiaj zginiesz. Geralt. Geralt. Nie! Geralt przeżył! No cię panie! Sorki, odwaliło mi troszkę. Dobra, nieważne, ja chcę być już normalnym człowiekiem, nie chcę być tym shulkerem. Chociaż bycie shulkerem jest piękne. Zaraz przetestujemy sobie tego. Ej, mogę być golemem? Co jest? O nie! Nie!
Nie. O nie. Boże. To już chyba jest dla mnie za dużo. Mi się tak wydaje. Dlatego subskrybujcie kanał i ten. My się zmienimy jeszcze w tego smoka. Tak jak obiecałem. Nagram też drugi odcinek chyba z tego. Prawdopodobnie. A my się zmieniamy w smoka. O nie, jak on lata głupio! Dobra. <laughs> Co jest? Mogę strzelać, ale czemu fireballami? Dobra, jestem smokiem. Uświadom to sobie. Nie, kowala zniszczę. Kowal, wszystko dobrze, kowal jest najlepszy. No nie. O nie, jego chata się spali. Co ja zrobiłem? Dobra, szybko, trzeba go okraść, zanim jego chata się spali. Co jest? Dwa diaksy. <coughs> Co jest gra? Dobra. To by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodoba. My jesteśmy oficjalnie Ender Dragonem. Mam w ogóle powolne opadanie. Ej, co jest? Ja latam normalnie. Ej, to wygląda, jakbym ja latał. Ej, ale fajnie wygląda, jak ja chodzę. Ale jak skaczę, to już nie. Dobra, widzimy się w następnym filmie.